Adam, przez lata niemalże taka ostoja Stali Mielec i za 3 dni mecz ze swoimi byłymi kolegami już w barwach Azotów Puławy. No, wydawałoby się z takiej pozycji kibica, że to będzie dla ciebie wyjątkowy mecz, czy rzeczywiście tak będzie?
Myślę, że to będzie mecz jak każdy inny. Nie można się jakoś specjalnie na to nastawiać, bo wiadomo, że może być tylko źle. No i po prostu myślę, że to będzie <laughs> mecz jak każdy inny.
Przejdźmy do tego, co dla Azotów Puławy będzie znaczył ten mecz. Wpadka u siebie z Chrobrym Głogów, porażka w Szczecinie z Pogonią i tak naprawdę dzisiaj na te porażki, jeśli chce się być cały czas w czubie tabeli, nie można sobie pozwolić. Wywalczone bardzo ciężko zwycięstwo w ostatnią środę z Zabrzem i ten mecz pokazał, że jesteście w stanie nawiązać walkę z naprawdę silnymi zespołami. Do Mielca można jechać z takim lekkim optymizmem, choć ten dzisiejszy mecz z kolei z Turkami tego optymizmu znowu tak za bardzo nie dodaje.
No tak, myślę, że każdy kolejny mecz będzie, jak zawsze, każdy kolejny mecz jest inny, z innym przeciwnikiem. Nawet jak się gra z tym samym przeciwnikiem, tak jak z Ankarą graliśmy tydzień temu, wygraliśmy 15 bramkami, dzisiaj oni do nas przyjechali, skończyło się ledwo 3-4 bramki, tak? 27, 23?
20, tak, 3, 4, 5 bramek.
No, nie pamiętam już dokładnie. Dziwnie nam się ten mecz układał, ale tak jak pan powiedział wcześniej, szkoda tych punktów na pewno z Głogowem u siebie, bo jadąc do Szczecina czekała nas naprawdę trudna przeprawa. Dostaliśmy srogą lekcję piłki ręcznej, nie udało się tam wywalczyć no niczego praktycznie. No i cóż, jedziemy do Mielca pełni optymizmu po 2 punkty.
Na pewno oglądaliście albo będziecie oglądać ostatnie mecze Stali Mielec. Ty znasz ten zespół, chociaż tak naprawdę to można powiedzieć, że nie do końca, bo ty znasz ten zespół prowadzony przede wszystkim przez trenera Skutnika. Dzisiaj mamy trenera Nocha w Stali Mielec. Czy rzeczywiście tam te zmiany już są widoczne?
Ja myślę, że troszeczkę tak, choć jak oglądałem ostatni mecz nawet ze Szczecinem, to chłopaki dalej prezentują, przynajmniej z tego co widziałem, środkowy zapowiada zagrywkę i na pewno bym wiedział, co oni zagrają, także to mogę, troszeczkę jestem na ten temat mądrzejszy, ale mogą także zmienić, mogą to oszukać w pewnym momencie, bo pokażą coś, na co się nastawimy na przykład, a zagrają tą zagrywkę oszukaną. No i na pewno będą też kombinować, będą wiedzieć, że ja mogę na pewno podpowiedzieć tu chłopakom, żeby się nastawili na to czy tamto, więc na pewno będą kombinować i myślę, że będą ustawiać coś nowego pod nas. No, Zobaczymy, jak to wyjdzie w środę.
Trochę zmienił się skład przez przerwę, bo doszło kilku zawodników do Stali, chociaż on tam za dużo się nie zmienił, natomiast mocne koło, ale dzisiaj wiemy, że to koło jest kontuzjowane. Natomiast cały czas pozostaje mocna druga linia, w której ty przecież też grałeś. Na kogo musicie zwrócić szczególną uwagę? Szpera, Sobut?
Na pewno nawet Adamuszek, tak jak pan powiedział, Szpera, Sobut to są boczni rozgrywający, gdzie jak dobrze się pod nich zagra daną akcję, to potrafią wykończyć. No teraz jest dużo takiej gry u nich 1 na 1. Gliński zaczyna to od kozła, próbuje sam mijać i robić innym grę po prostu, próbować związać dwóch zawodników, żeby oni mieli więcej miejsca gdzieś na bokach. Też graliśmy dużo takich akcji właśnie ustawianych, jak pamiętam, żeby brał udział cały zespół. Nawet kołowy miał gdzieś wychodzić, później zabiegać, stawiać podsłonę, nie tylko w jednym miejscu, po prostu stać na tym kole i mieliśmy bardzo dużo takich akcji przygotowanych, gdzie brał udział cały zespół i z tego padały bramki. Nasza gra polegała na bieganiu i nawet w ataku pozycyjnym mieliśmy dużo zmieniać, biegać i po prostu szukać sobie pozycji nie tylko na tych nominalnych naszych pozycjach, których graliśmy w ataku pozycyjnym, jak gdzieś indziej, gdzie po tych zmianach po prostu mieliśmy szukać sobie dogodnych sytuacji bramkowych.
To powiedz mi, Adam, jeszcze na koniec, czy uczulisz swoich obecnych kolegów z Azotów Puławy na to, gdzie są słabe punkty Stali Mielec? Nie mów teraz oczywiście, na jakie będziesz punkty zwracał uwagę, ale czy rzeczywiście będą takie podpowiedzi nawet już w autokarze jadąc na mecz do Mielca?
Nie, na pewno tak, no, na pewno w poniedziałek będziemy oglądać wideo i jak tylko będę mógł, to jestem teraz po waszej stronie, więc na pewno będę robił wszystko, żeby ten mecz wygrać i tak jak wcześniej powiedziałem, że mogę podpowiedzieć kilka rzeczy chłopakom, ale nie wiadomo, na ile to się zda, ponieważ oni też wiedzą, że ja tu jestem i na pewno znam ich taktykę. Trener Noch może wymyślić coś nowego i na pewno wszystko się nie sprawdzi, to co mówiłem. Mogą grać, dajmy na to jedynkę, a ta jedynka będzie akurat zagrywką numer 4. I to jest różnie, więc mogą też oszukiwać i na to się trzeba uczulić, ale jakieś pewne poruszanie na pewno danych zawodników można podpowiedzieć i na co się przeciwstawić.
To życzę Ci, Adam, żebyś pokazał się mieleckiej swojej byłej publiczności z jak najlepszej strony, ale tym razem, żebyśmy to my jako kibice Puław się cieszyli.
Dziękuję bardzo. Na pewno będę chciał zdobyć dla Puław 2 punkty razem z całym zespołem.